Siemaneczko, z tej strony Kuzonek, witam wszystkich w kolejnym odcinku z FIFA dwadzieścia dwa na moim kanale. W dzisiejszym odcinku po raz kolejny postaram wam się pokazać sposób na zarobek coinsów. Dawno takiego konkretnego filmu na moim kanale nie było, więc jeżeli to doceniacie, to zostawcie łapkę w górę, zostawcie suba. Chciałbym do końca tego roku dobić pięć tysięcy subów, naprawdę jesteśmy już bardzo, ale to bardzo blisko. Dodatkowo jak zostawisz suba i klikniesz dzwonek, to nie pominiesz kolejnych takich poradników, więc jakby ty na tym zyskasz, bo nie pominiesz filmu i ja na tym zyskam, bo dobiję szybciej subskrybentów. No i ostatnie już takie po prostu tutaj, e, ogłoszenie parafialne, że tak powiem. W zap-, po prostu macie w opisie tego filmu zaproszenie do Discorda, możecie tam wbić, dołączyć, jest to Discord poświęcony, a, poświęcony Ultimate Team. Dodatkowo możecie zakupić tam rangę FIFA, dzięki której dostaniecie takich sposobów więcej i dostaniecie dostęp do takich odcinków jak ten i wiele, wiele innych przed, po prostu zanim wlecą one na YouTube'a, dzięki czemu będziecie sobie mogli zarabiać. I w dzisiejszym odcinku pokażę wam jeden tylko i wyłącznie sposób i też pokażę wam, jak go wymyśliłem, bo pytacie mnie w komentarzach, jakie te sposoby wymyślam, więc wszystko wam opowiem, lecimy do odcinka. A więc zacznijmy od tego, że jest czwartek i jakąś godzinę czem-, godzinę temu wyszły ważne mecze, więc zacząłem je sobie po prostu robić. Tak o, bez problemu zacząłem je sobie robić i doszedłem tutaj do tego składu P S V Eindhoven F C Utrecht. Mam nadzieję, że dobrze przeczytałem. No i zobaczyłem, że tutaj, że trzeba mieć piłkarzy Eredivisie, jak i trzeba mieć piłkarzy trzech rzadkich oraz, y, po prostu trzeba mieć piłkarzy z tej samej ligi max pięciu, przez co doszedłem do wniosku, że prawdopodobnie tutaj Holendrzy, jak i inni zawodnicy z ligi właśnie tej mogą być drodzy. A że ostatnio mówiłem, żeby skupować sobie karty zło-, srebrne rzadkie, ponieważ jakby prawdopodobnie jak to widzicie jest już po evencie tym, który się zaczął właśnie w piątek, bo widzicie pewnie film w sobotę, ale może to S B C jeszcze nie wyszło, więc jeżeli chcecie, to sobie możecie poskupować jakby srebrne rzadkie karty z top pięciu lig i z tych popularnych narodowości, ponieważ prawdopodobnie wyjdzie takie S B C, w którym będą one potrzebne, więc wtedy wiele zarobicie. Ale zaczęło się od tego, żebym fifaczom, czyli właśnie tym osobom, które mają specjalną rangę na moim Discordzie, mówiłem, żeby sobie poskupywali srebrne rzadkie karty z wszystkich popularnych narodowości, które są tutaj oraz z tych wszystkich, y, top pięciu najpopularniejszych lig. No i mówiłem tak generalnie, żeby skupowali sobie do czterystu coinsów nie drożej, no i skupowali sobie po prostu z każdej z tych narodowości, aż doszło do takiej Holandii, Włochów i tak dalej. Yy, No i po prostu sobie te wszystkie karty skupili, a dzisiaj jest taka fajna okazja i to jest naprawdę dzień dosłownie później, bo dzień temu o tym pisałem. E, posprzedawałem sobie te wszystkie karty srebrne, jak widzicie, każda z tych kart była kupywana po trzysta, może jakaś jeszcze jest na licytacji, to wam pokażę szybko, kurde, chyba... E, właśnie są, jak pa-, w-, zobaczcie, są kupione za trzysta, kupione za trzysta, kupione za trzysta, trzysta pięćdziesiąt i wszystkie te karty tak samo tutaj wystawiałem za trzysta, trzysta pięćdziesiąt, no i karta sprzedaje, każda sprzedaje się po tysiąc sześćset, dwa tysiące czy to trzy tysiące, w zależności od tego, jaka to jest pozycja i jaka karta. Więc w dzisiejszym sposobie polega on na tym, że po prostu nieważne na jakiej platformie gracie, jeżeli gracie tutaj na konsoli, czyli czy, czy to na Xboxie, czy to na PlayStation, prawdopodobnie będzie wam ten sposób robić łatwiej, ponieważ jest więcej kart na liście transferowej. Ja gram na P C, więc tych kart jest mniej, No i generalnie polega to na tym, że albo sobie ustawiacie po prostu srebrny rzadki, klikacie max cena kup teraz czterysta i sobie wybieracie te wszystkie najpopularniejsze jakby narodowości i sobie skupujecie karty, albo jest też sposób łatwiejszy, po prostu sobie każdą narodowość po kolei lecicie. No i na przykład patrzcie, ma, patrzcie, macie trzy karty tutaj do czterystu monet z Argentyny. I są tutaj dwie metody. Jeżeli jesteście leniwi, to po prostu wysyłacie te karty do klubu po trzysta pięćdziesiąt czterysta coinsów i kiedyś tam jak w jakimś ważnych meczach jakaś narodowość tam będzie Argentyna, czy jakiś klub z Argentyny, czy po prostu jakieś pojawią się wyzwania z Argentyny, no to wtedy wchodzicie do klubu, pamiętaliście, że aha, skupywałem karty, więc pewnie mam je, więc sobie wystawię. To jest pierwsza opcja, te karty chodzą po naprawdę drobnych cenach, więc jeżeli sobie kupicie takich kart nawet sześćdziesiąt po trzysta coinsów, to tego nie odczujecie, jeżeli macie duży budżet. Albo jest też opcja druga dla osób, które naprawdę zależy im na coinsach, mają mały budżet i są pracowici. Wchodzicie sobie, po prostu wysyłacie sobie tego każdego zawodnika do klubu, zapamiętujecie jego nazwisko i sobie sprawdzacie, po ile on chodzi. Jest tu taki Piovi, jak widzicie, ja go sobie skupiłem, więc no wysyłam sobie ich wszystkich na listę transferową, czy to do klubu mniej więcej, no i wpisuję sobie taki Piovi, po ile on chodzi aktualnie. To nie był ten Piovi, z tego co pamiętam, bo miał zdjęcie inne, to był chyba ten, dokładnie. No i sprawdzam sobie, po ile ten Piovi chodzi. No i jak widzicie, ten Piovi nie chodzi jakoś dużo, bo chodzi po sześćset pięćdziesiąt coinsów, czyli jakbym go sprzedał, to prawdopodobnie trzysta pięćdziesiąt coinsów bym zarobił. No i tak sprawdzałbym każdego i każdego i mógłbym go wystawiać. Ja polecam osobiście tą opcję drugą, czyli wysyłacie te karty do klubu, one sobie tam leżą, w klubie nie zginą, a kiedyś jak sobie przypomnicie, czy wyjdzie jakieś S B C, to sobie je sprzedacie, tak jak to zrobiłem dzisiaj z kartami z Holandii. Ale jeżeli ktoś serio zależy mu na coinsach, no to jeżeli przelecicie sobie każdą tutaj z tych popularnych lig, poskupujecie wszystkie karty do czterystu coinsów i je potem powystawiacie, naprawdę macie już duży zysk na tych wszystkich kartach, jeżeli to zsumujecie. Naprawdę nie jest to jakoś czasochłonne, a oprócz tego, że jak już sobie te wszystkie na przykład narodowości przelecicie i już na przykład nie będziecie mieli czego skupować, no to jak widzicie, o, ja sobie skupię te dwie karty z Anglii, tak samo jeszcze szybko. Jak sobie przelecicie te wszystkie narodowości i poskupujecie wszystkie karty, już nie będzie żadnej karty do czterystu srebrnej rzadkiej z tych lig na rynku, to ustawiacie sobie po prostu max cena na przykład trzysta pięćdziesiąt, wybieracie sobie z powrotem Argentyna i wszystkie te karty po kolei licytujecie po trzysta coinsów, czy to po trzysta pięćdziesiąt. Jeżeli wiadomo, starajcie się generalnie nie robić tak jak ja tutaj zrobiłem, że wylicytowałem sobie dwóch tych samych zawodników, tylko starajcie sobie każdego zawodnika licytować innego, żeby nie zaśmiecać listy transferowej, bo nie wiadomo, kiedy te karty tak naprawdę będą wam potrzebne do sprzedania, więc jak będziecie mieć każdego zawodnika po jednej karcie, no to on sobie po prostu będzie mógł leżeć w klubie i tak jak mówię, jak sobie kiedyś o nim przypomnicie, to sobie go po prostu wtedy wystawicie. No i naprawdę gwarantuję wam, że jeżeli każdą z tych narodowości i każdą z tych top pięciu lig sobie przelecicie, jeżeli sobie tutaj ustawicie max kup teraz, potem wszystkie znowu te wszystkie narodowości i wszystkie ligi przelecicie, jeżeli chodzi o licytację, to wtedy odczekajcie, nie wiem, piętnaście dwadzieścia minut i z powrotem możecie to robić. Wiadomo, że to zależy od tego, kto ma jaki budżet. Im większy macie budżet, tym no, tym na pewno możecie więcej kart jakby tutaj zalicytować i wystawić na po prostu sprzedaż, ale jeżeli macie mały budżet, to tak jak mówię, Starajcie się robić tak, że po prostu te wszystkie karty skupujecie, a potem je wystawiacie na sprzedaż. Naprawdę na konsolach tych kart powinno być dużo z każdej z tych narodowości, więc na konsoli powinno wam się zarabiać naprawdę łatwo, ale tak jak dla osób, które grają na P C, jak widzicie, ja gram na P C i naprawdę zarabia mi się bardzo, ale to bardzo fajnie, bardzo przyjemnie. A co do tych ważnych meczy, o których wspomniałem, naprawdę na samych ważnych meczach, bo jak widzicie nie ukończyłem jeszcze wyzwania, jestem już coś koło czterdziestu tysięcy na plus, no a jeszcze paczki mam za darmo, bo wszystko zrobiłem z kart, które już miałem. E, więc jeżeli ktoś jest, jest chętny do zakupienia rangi FIFA, to polecam, bo przecieki odnośnie ważnych meczy były już dzisiaj na Discordzie i kto tam ma rangę FIFA, to sobie te karty poskupował i powygrywał i zarobił bardzo, ale to bardzo dużo. Jak widzicie, wiadomo, nie wszystkie karty będzie się tutaj wam udawało wylicytować, no bo jeżeli na przykład najtańsze karty chodzą po czterysta końców z Argentyny, srebrne rzadkie, a ja licytowałem po dwieście pięćdziesiąt końców, to się nie ma dziwić. Dodatkowo taki prawy obrońca z taką ilością tempa, Yy, naprawdę gwarantuję, że chodzi po dużo, dużo więcej niż te trzysta końców, więc akurat nie ma co się dziwić, że go nie wylicytowałem. Ale tak jak mówię, ja sobie robię po prostu tak, no nie robię tego jakoś często, bo też nie ma co aż tak bardzo tych kart skupować, bo naprawdę tych kart mam już bardzo dużo. Ustawiam sobie trzysta pięćdziesiąt, no i lecę wszystko po kolei. I nie patrzę naprawdę kogo tutaj mam, tylko sobie go skupuję. Wiadomo, że jak się trafi jakiś prawy obrońca, czy to środkowy obrońca, to zawsze staram się jednak sprawdzić, ile on kosztuje, bo prawi obrońcy i środkowi obrońcy mają to do siebie, że, że zazwyczaj chodzi, chodzą oni drogo, ale jak trafi się jakiś boczny pomocnik czy środkowy pomocnik, no to sobie po prostu wysyłam go do klubu i tak jak mówię, na pewno za jakiś czas trafią się ważne mecze z jakiejś tam narodowości. Na przykład jeżeli, załóżmy, skupiliście sobie Francuzów i pojawiają się na przykład ważne mecze P S G gra na przykład z Lyonem, czy coś takiego, no to wtedy ci, Francuz-, ci Francuzi też mogą pójść do góry, bo będziecie wtedy musieli użyć na przykład albo Francuzów, albo kart z ligę, e, rzadkich. No i wtedy po prostu wchodzicie, macie, patrzcie, przypominacie sobie, że skupywaliście takie karty, wystawiacie je na sprzedaż, no i naprawdę śmiało możecie je wystawiać po na przykład dwa tysiące coinsów, jest to już naprawdę bardzo fajny zysk, bo półtorej tysiąca ko-, pół, półtorej tysiąca coinsów czy dwa tysiące coinsów na jednej karcie jest to naprawdę dużo w porównaniu do tego, ile czasu musicie poświęcić, bo tak jak mówię, skupujecie, wysyłacie do klubu, czekacie, wystawiacie, coinsy same wpływają na konto. No i generalnie taki sposób wymyśliłem sobie na szybko, robiłem ważne mecze i cyk, trafiło się akurat. E, całkowicie przez przypadek, no bo tak jak mówiłem, miałem te karty skupione tylko i wyłącznie pod S B C, e, odnośnie tego eventu Team of the Group Stages, bo prawdopodobnie S B C, w którym będzie trzeba użyć zło-, e, srebrnych, rzadkich kart z tej samej ligi, e, się pojawi takie S B C, więc tych popularnych lig sobie wszystkie karty skupowałem. No i jak widzicie, dzisiaj już nawet udało się sprzedać, więc po prostu ja sobie nie czekam co do tego eventu, bo u mnie jest czwartek, więc jeszcze mam całą noc i jutro cały dzień, żeby po prostu sobie te karty poskupować, więc wszystkie karty, które trzymałem jakąś tam cenę, sobie powystawiam, a dzisiaj z powrotem ustawię sobie tutaj widełki do czterystu i będę wszystkie karty z tych popularnych lig brał, żeby mi starczyło do S B C i żebym na tym evencie również zarobił. No i jeżeli taki odcinek wam się spodobał, to zachęcam jeszcze raz do subskrybowania i łapkowania. Dobijamy te pięć tysięcy, wy nie pominiecie kolejnego odcinka. Zapraszam na Discorda. Życzę wam naj-, jak najbardziej udanego dnia, miłego dnia po prostu i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Siema!